Witam serdecznie. Znajdujemy się w Wiedniu na Meidlinger Hauptstraße 36. Dzisiaj jest sobota, 10 kwietnia 2021 roku, a znajdujemy się przed naszym słynnym sklepikiem z zapiekankami. Zapiekanka to już teraz nie tylko nazwa potrawy, którą tu się przygotowuje, to już staje się symbolem solidarności, jedności Polaków mieszkających w Austrii. Jak to świetnie ujął nasz redaktor Marek z Marek TV, pomagamy sobie nawzajem. Ten oto lokalik malutki z panią Bożenką, to jest właśnie polski lokal, a my, Polacy mieszkający w Wiedniu, wspieramy takie działalności. Po prostu przychodzimy tutaj zjeść świetną zapiekankę. I jednocześnie, ponieważ mówimy tutaj o solidarności, współpracy i wsparciu Polaków, chciałbym tutaj podziękować pani Bożence za gotowość dołączenia się do akcji Polonia Austriacka dla Polaków w Białorusi. Jak na pewno już wszyscy słyszeli, od około 2 tygodni Polacy na Białorusi są aresztowani, zamykani w więzieniach za to, że są Polakami. Wszystkie te informacje można znaleźć w mediach, więc nie będę tutaj się rozwodził. Na pewno jest to rzecz bardzo przykra. Naruszone zostały wszelkie międzynarodowe układy i umowy międzyrządowe. Polacy na Białorusi są u siebie, oni nigdy nie emigrowali. Oni po prostu któregoś dnia się obudzili i okazało się, że już nie mieszkają w Polsce. Teraz za to, że mówią po polsku, są właśnie prześladowani. A zarzuty, które się im stawia, to są mniej więcej te same zarzuty, które otrzymała Radiostacja Gliwicka w 1939 roku. Więc wszystko to się powtarza. Niestety jest to bardzo przykra sprawa i naszym obowiązkiem jako Polaków na całym świecie jest wesprzeć tych ludzi, a jedyna możliwość, jaką możemy teraz wykorzystać, to zebrać środki finansowe, które zostaną przekazane w odpowiednie ręce i w ten sposób tym ludziom będziemy pomagać. Czy to chodzi o adwokatów, czy o wsparcie w sensie środków medycznych, to już się rozstrzygnie na miejscu. Przekazuję w tym momencie plakat, zaraz go będzie widać, dobrze, tak? Na ręce pani Bożenki przekazuję ten plakat wraz z ulotkami i bardzo prosimy, liczy się każdy grosz, każde euro, będzie to przekazane tam dla nich jako pomoc. Na pewno bardzo się ucieszą, a przede wszystkim bardzo to pomoże. A przede wszystkim najważniejsze, jak ta zapiekanka, niech nas łączy ta pomoc dla innych ludzi. I jeszcze raz dziękuję i przekazuję teraz pani Bożence. I jednocześnie ulotki, które można sobie tutaj przyjść przy okazji zakupu zapiekanki. Można sobie taką ulotkę zabrać ze sobą. Tu jest dokładnie podane, gdzie można pomóc, jak można pomóc i dla kogo. I kto to organizuje również. Dziękuję bardzo.